Villa del Mar Nerja. Dzień dobry, dzień dobry. Zobaczcie, jaki mamy widok za kempingu. Hiszpania budzi się do życia. Piękna Andaluzja, morze. Wczoraj wieczorem chciałem wam pokazać, ale już późno było, dużo ludzi się tu kręciło. Wstaliśmy dzisiaj już prysznic. I dzisiaj w planach śniadanie w miasteczku Nerja. Mówię po cichu, bo tu wszyscy jeszcze śpią. Chociaż mamy 8:30. Ja chcę wypić kawkę. Obudzimy chłopaków i pojedziemy do miasteczka. Tam gdzieś złapiemy jakiś parking i pójdziemy sobie na kawkę i na churrosy. Taki jest plan. Zwiedzimy miasteczko i później zobaczymy, jaka jest sytuacja z jaskiniami, które są tu niedaleko. Teraz nie podam wam nazwy, bo nie pamiętam. Ale jak już bliżej sprawdzimy, podjedziemy, to wam wszystko pokażemy. Jednak parcela chyba fajna, bo rano mamy tutaj super cień. Słońce tam wstaje, tu mamy drzewa i także jesteśmy w kompletnym cieniu. Można spokojnie wypić kawę. A wieczorem mamy taki zakątek, ścianę. Za nami mamy sąsiadów. Dużo ludzi wczoraj zjechało, ale już tak późnym wieczorem, 20, 21. I tutaj cudowne morze.
Daj mi telefon.
Słuchajcie, bardzo śmieszna sytuacja. No, wszyscy się śmieją, bo okazuje się, że tu w naszym tym konarze drzew?
No, a no tak, naszym.
Ja ci nie mogę.
Nie wiem, Jeremi, jaki masz kod.
Tu Jeremi wczoraj sfotografował węża. Bardzo śmieszna sytuacja. Zobaczcie, jaki wąż.
W nocy pozamykaliśmy się dosyć wysoko. Ala ogląda. Na tym drzewie był ten wąż. Także gruba sytuacja. Czuję, że duża większość was już nie przyjedzie do Hiszpanii pod namiot. <laughs> Słuchajcie, no okazuje się, że są dwa węże i to w tym drzewie jest... No nie wiem, jak to nazwać, dziura, dziupla. Jeremi ostatni siedział wczoraj wieczorem. Latarką świecił. I tam są dwa węże.
Ja już mam. Pozamykana jestem.
Alicja już jest pozamiatana. Już namioty będą pozamykane po dach.
A co z tego już może wyjść?
Muszę dopompować.
Tylko ja zamknąłem od dołu.
Aha, to ty zamknąłeś.
No, okazuje się, że super atrakcje nas czekają wieczorami.
Super, zobaczę jak
Ala jest przerażona. Tu obok nas, w tym konarze drzew, są dwa węże. Będzie śmiesznie.
będzie śmiesznie. Jest jedyna rzecz, której się boję i to są węże.
W kożuch się ubrać, opatulić ręcznikami. Może przeżyjesz.
Będę spała z latarką na głowie.
Muzykę puszczać z głośnika. <laughs>
Boję się światła, to będę miała światło.
Oho. Powiedz, że jest duży parking w centrum, ale...
Blisko centrum mamy duży parking, ale coś tutaj mało miejsc jest. Nawet jesteśmy dosyć szybko z rana.
Powiem wam szczerze, że no mnie trochę śmieszy, ale Ala i Antek są troszkę zmrożeni. Okazuje się, że sytuacja... Jeremi siedział przed namiotem jeszcze około godziny 12, co zaczął szurać. Myślał, że kot jakiś czy pies, bo ostatnio z kotami walczyliśmy. No i zrobił zdjęcie dwóm wężom, które no bytują chyba tuż obok naszego namiotu i w konarze drzewa mają swoją jamę. Także jest generalnie wesoło. Najgorzej się boję w nocy czy wieczorem, wracając z restauracji czy z toalety, jakoś nadepnąć. Bo z tego, co on mówił, to raczej się boją światła, bo jak zaświecił latarką, zrobił zdjęcie, to bardzo szybko uciekły.
A ja wychodzę ze swojej strefy komfortu.
No.
Nie boję się pająków, nie boję się żab, ale węży się trochę boję. Ale że Antek się boi też, więc nie chcę go straszyć i mówię, że wszystko jest okej.
<laughs>
Rola życia. Ja się wcale nie boję, <laughs> ale trochę się boję.
No nic, może właśnie będą sobie żyły z nami w symbiozie.
No.
Czyli nikt nikomu przeszkadzać nie będzie.
Nie będzie.
My na pewno nie będziemy im wchodzić w drogę, bo ja będę omijać <laughs> szerokim łukiem.
Wiemy tylko, że namiot na noc musimy dosyć solidnie zamykać. Na pewno fajnie, bo Jeremi, ja nie wiedziałem, o co chodzi, bo jak się obudziłem, to on właśnie do połowy od... Nigdy tak nie zamykaliśmy namiotu. Także no pozamykał nas, żeby było nam bezpiecznie.
I czemu ja śpię <laughs> najbliżej węży?
<laughs> I Alicja mówi, że śpi najbliżej węży. Chociaż no, sąsiedzi nasi chyba w nieświadomości w ogóle to są rozstawieni w takim małym namiocie bardzo, bardzo blisko tego drzewa.
No w nieświadomości, bo my też byliśmy nieświadomi, nie wiem, czy bym widziała.
No, ja chciałem pokazać zdjęcia, a Alicja powiedziała, że absolutnie mam nie pokazywać, pewnie jutro sobie pojadą i żeby lepiej nie wiedzieć o takich sytuacjach.
Właśnie, po co się ma człowiek stresować?
Tak.
Jak się nie wie, to okej.
Także taka krótka wiadomość w naszym dzisiejszym vlogu z miasteczka Nerja dla was.
Moje czarne sny się spełniły.
No, aczkolwiek kemping jest mega, mega klimatyczny. Zwłaszcza te miejsce przy basenie, restauracja, światełka, muzyka.
Wszystko gra.
Można się napić sangrii, dobre piwko i ponoć nawet dobre jedzenie, ktoś tam w komentarzach pisał. A my idziemy na śniadanie teraz.
O, ale ciekawe drzwi. Orzechy takie jak u nas w Polsce, soki. Wjeżdżamy na nasz klimatyczny kemping z wężami.
Ale idziemy zgłosić do recepcji, bo nie wiadomo, co to są za węże.
<laughs>
Śmiechy śmiechami, ale lepiej, żeby...
No ale może jak pani będzie tam przechodziła, kogoś instalowała. Często chodzi.
No, Jeremie pokaże, że w tym drzewie.
No, że i drzewo też pokazać, nie? Mamy jakiś nowy namiot? Bo tego namiotu nie było, nie? Jesteśmy na kempingu. Zobaczcie, w sumie nieźle nam się chyba udało. Bo tu parking, bo tu kemping się zajmuje po prostu. Tu już są rozbijane namioty, tu przyjechały koło nas dwa ogromne kampery. Także no, dobrze, że udało nam się tu zarezerwować, bo w tej chwili już o miejsca by było bardzo, bardzo trudno. Zrobiliśmy dzisiaj zakupy. Kupiliśmy przede wszystkim wodę, jakąś fantę, mleko, mąkę, że jakbyśmy chcieli naleśniki. Dzisiaj będzie makaron bolognese, bo przedwczoraj kupiliśmy mięso mielone, mamy świeży makaron z Lidla. Będziemy zaraz gotować. Mamy świeże pomidory, dużo owoców kupiliśmy. No teraz nie mamy cienia, bo słońce jest dokładnie nad nami, ale one później tam zachodzi i ta ściana zrobiona przez trap bardzo nam pomaga. Tam będziemy mieli kawałek fajnego cienia. Jedzie kolejny wielki kamper. Nie wiem, gdzie on chce miejsce. Wjeżdża. A może tam do tyłu będzie cofał. Bardzo dużo miejsc. Tu jest jeszcze jedna parcela koło nas. Pomiędzy nami a drzewem. Może się zdarzyć tak, że będziemy mieli z tej strony jakiegoś małych sąsiadów, którzy przyjadą na malutki namiot. Jest taka ewentualność. Numer 21. Kupiliśmy sobie taką chustę i dzisiaj ją, zobaczcie, tam rozwieszę u góry, żeby było dodatkowe słońce, zacienienie.
O, z takim drzewem, ale do góry nogami teraz zrobiłam.
No, mamy takie drzewo. Także w niektórych sytuacjach, jak będziemy mogli sobie tak rozwiesić. Ja będę gdzieś jakieś linki rozwieszał i w ten sposób też możemy sobie ten cień jakoś tam modyfikować. No teraz jest, no już mamy w sumie 16 godzinę, ale za godzinę, za dwie przejdzie tam na prawą stronę słońce wczoraj wieczorem i tu mieliśmy fajny cień. Super sos do makaronu. Makaron kupiliśmy świeży z Lidla.
Także będzie pyszne jedzonko. Taka obiadokolacja. Cebulę, pomidor, papryka i czosnek. 5 minut i sos będzie gotowy. Wstawimy garnek, świeży makaron i będziemy mieli spaghetti bolońskie. Jak tam, chłopaki? Niestety przez nieopatrzność kupiłem dwa różne rodzaje. Chciałem dwa kupić takie, no ale no nic, no wymieszamy i tyle. W Polsce też są takie makarony, też je kupujemy i generalnie polecamy. I dosyć mocno smakują. I często robimy właśnie taki sos boloński z takim makaronem.
Uwaga, pies. Piesek przyszedł.
Zobaczcie, teraz nastawiłem wodę na makaron i mam funkcję właśnie gotowania. Ta temperatura jest bardzo wysoka i wtedy bardzo szybko się woda gotuje. Naprawdę, na tej indukcji bardzo szybko się ugotuje. Za chwilę będzie zagotowana, wrzucimy makaron i będziemy mogli jeść. Dokładnie 5 minut i woda się ugotowała na tej indukcji, także bardzo fajnie. Wrzucamy makaron, który trzeba gotować. Ja już nie wiem nawet. 3 minuty chyba.
A to nie jest? To jest cztery? Tu? Tu masz.
Tu ile? O Jezu, to ten 8 minut, ten 3 minuty.
To musisz odwrotnie.
To ten odwrotnie. No ja nie wiem, myślałem, że wziąłem te dwa takie same, a pod spodem był inny. A dlatego, że biorę dwa, bo już na naszą rodzinę jeden to za mało. Makaron gotowany.
Antek, weź to krzesło tam do mamy.
Nasz obiado, kolacja gotowa. Smacznego, chłopaki.
Dziękujemy.
I smacznego węża.
Nie potrzebujemy internetu.
Dzisiaj było pranie za 4 euro. Pralka wyprała dzisiaj białe. Mamy słoneczny dzień. Rozstawiliśmy sznurki.
Pranie <clears throat> rozwieszone, wyprane, także czyste, białe koszulki, t-shirty, spodenki będą do następnych naszych wycieczek, podróży. Także tak to wygląda do południa. Zwiedzamy po południu, gotowanie, pranie, no i chill out przy namiocie, a dodatkowo widzieliście super basen, na pewno pójdziemy się schłodzić na basen, także fajny klimat tutaj na kempingu. <laughs> Wiecie, mamy śmieszną sytuację. Przyjechali tu sąsiedzi, którzy są pod małym namiotem. No ja stwierdziłem, że chciałbym wiedzieć, ale mówi, że niepotrzebnie powiedzieliśmy, że są węże. Pani powiedziała, że to jest żmija liberyjska. Jeremi mówi, że absolutnie nie. A ona w ogóle nie chce wejść do namiotu. Powiedziała, że tu nie będzie spać. Trochę spanikowali, w ogóle poszli do właścicieli. Także chyba, że głupio, że powiedziałem, ale mówi, że... Znaczy ja bym wolał wiedzieć. Nie wiem, co wy sądzicie na ten temat. Ja bym wolał wiedzieć, że obok nas są węże. My na pewno wieczorem zamkniemy się full. No nie wiem, co myśleć. Oni są teraz spanikowani. Ona, ta pani to już w ogóle tu badają teraz namiot, czy czasami wąż nie jest w środku. Zresztą Ala robiła to samo, jak przyjechaliśmy. Nie wiem, zmieszany jestem strasznie. Zobaczymy, co będzie się dalej dziać. Ale tu śmieszna sytuacja. Znaczy śmieszna, no. No taka grozy trochę, no. Pewnie te noce, jak będziemy tu spać, będą takie, no takie trochę dziwne. No zobaczymy. Oni tam teraz debatują. Tylko boimy się, żeby nie było jakiejś zadymy, żeby tu właściciele do nas nie przyszli, nie powiedzieli, że my straszymy gości. Ja raczej z dobrej woli chciałem powiedzieć, że no, żeby uważali. A oni są <laughs> jeszcze bardziej zestresowani od nas. Ja jak beret.
Więzienia zwykle nie wypuszcza jadu, tylko gryzie.
Słuchajcie, powoli sprawdzają materac, wszystko sprawdzają pod namiotem. Będą jaja.
Jakiś inny.
<laughs> Słuchajcie, sąsiedzi kompletnie nie mówią po angielsku, ale przez translator zaczęliśmy rozmawiać i <laughs> doszliśmy do takiego punktu, że będziemy nawzajem bardzo mocno czujni, musimy mocno pozamykać namioty. Jakby co, to będziemy świecić wszystkim, co można, mamy pochować też, co jest możliwe, jakieś buty, żeby to wszystko było w środku pozamykane. <laughs> Ja zostawię nawet latarkę, która będzie świecić na te drzewo.
<laughs> Dziwna sytuacja. Andaluzja, Hiszpania. Jest pięknie. <laughs> Zobaczcie, ale mamy piękne widoki. Pozdrawialiśmy Ciesz się chwilą i pozdrawiamy Rodzinsonadę. Oglądamy ich, nie wiem jak to nazwać, <laughs> odcinek z Triestu, gdzie mieli mega, mega kłopoty. Zakładam słuchawki, mam tu internet i oglądam dalej. Bastek, pozdrawiamy. Czy Anglia, czy Szwajcaria? Na kempingu mamy koncert.
Piąta seria rzutów karnych. Jeśli strzeli, to będzie koniec. Aleksander Arnold!
Jest Anglia. Anglia w półfinale Mistrzostw Europy. A tu zaczyna się dziać impreza.
Powiedział, że namiotu nie przegryzie, bo ma tylko dwa zęby.
Ja ci powiem, jak powiedzieliśmy, mi się od razu przypomina historia. Zawsze jak byłem z ojcem na ryby, jeździliśmy jeszcze w Polsce i nałapaliśmy węgorzy w nocy.
No.
I zostawili, tata mówi, no to tego, wiesz, zabić węgorza to naprawdę trzeba, nie wiem, czy łowisz ryby, nie. To trzeba go naprawdę tłuc. No i włożył je do reklamówki, włożył do namiotu i się budzisz w nocy, a on w śpiworze, kurwa.
Tak. Ten Hiszpan, który obok nas był, to powiedział, że syn powinien zabić tego węża.
No! Aha.
Tak nam powiedział.
Jak widział, to nie zabił, a my, bo my pochodzimy z kraju, gdzie nie ma węży i nie wiemy, jak się zachować. Daj spokój. To gdzie? Ale gdzie? Maczeta?
Słuchajcie, jak będziecie mieli chwilę jutro, tak po 18, to bardzo chętnie z wami porozmawiamy.
Jasne. Jak najbardziej. 18, 19 przyjdziemy, pogadamy.
Super, będziemy.
No, piwko wypijemy i...
Super.
No. Enjoy, bawcie się. Dobra muzyka.
Dziękujemy i rewelacja.
Jutro też będzie zajebista muzyka.
Okazuje się, że na kempingu Villa del Mar Nerja pracowali cudowni Kasia i Tomek, których serdecznie pozdrawiamy. To od nich dowiedzieliśmy się dużo ciekawostek o tym regionie i że koniecznie musimy jechać do Frigiliany odwiedzić Dorotę, ale to zobaczycie w przyszłych odcinkach. Serdecznie zapraszamy do subskrybowania kanału, tak abyście nie przegapili kolejnych odcinków. Koniecznie kciuk w górę, a odważnych zapraszamy do komentarzy. Pomaga to znacznie w karmieniu algorytmów YouTube'a.
Słuchajcie, zobaczcie, przytargałem tutaj. Na tym kempingu są takie lampy solarne.
One normalnie chyba stały, tylko mi się wydaje, że oni, wiesz, na te takie bardziej klimatyczne i te tak poukładali.
Tak, pozdejmowali. I nie wiem, no drzewo dalej było i przyniosłem je. No i miejmy nadzieję, że te węże będą się bały tego światła.
Żeby nam to świeciło. Widzisz tam?
Ale co widzisz? No jest, znaczy... Aha, bo ja teraz nie wiem, czy zasunię.
Ty zasłaniasz chyba teraz.
Mhm. No jest, no. Mają tu jamę, jak to nazwać? U nas światełka zaczęły się palić. Lampki małe, ale się świecą.
Mhm.
Na razie w tym roku nie narzekamy. Dobra, żegnamy dzień. Chyba że węże wyjdą. To już nie będę nagrywał GoPro, tylko na pewno komórką, bo już wiem, że moja komórka dużo lepiej nagrywa, jak jest ciemno.
Oby nie.
GoPro jest super, jak jest dużo słońca. Dzień dobry. Kolejny dzień. Węży nie było.